Jeśli szukasz możliwości grania na PC gdziekolwiek jesteś, gamingowy laptop to idealna opcja. Nie wystarczy, aby posiadał tylko potężny sprzęt zdolny uruchomić Twoje ulubione gry. Równie ważne są aspekty takie jak system chłodzenia oraz jakość ekranu, które naprawdę robią różnicę. W naszym przewodniku znajdziesz wszystko, co musisz wiedzieć, aby wybrać idealne urządzenie gamingowe dla siebie. Linki do wszystkich gamingowych laptopów znajdziesz w opisie filmu. Numer 1. MSI Thin 15. Ten laptop to bez wątpienia urządzenie, które wyróżnia się zarówno stylem, jak i wydajnością. Posiada jeden z najlepszych stosunków jakości do ceny na rynku, dzięki czemu jest zakupem, który nie tylko spełnia obecne potrzeby, ale również będzie Ci służył w przyszłości, dzięki nowoczesnemu sprzętowi oraz możliwości rozbudowy pamięci RAM i przestrzeni dyskowej. Laptop o przekątnej 15,6 cala z ekranem Full HD prezentuje elegancki i nowoczesny design, charakteryzujący się smukłą obudową oraz wąskimi ramkami, nadającymi mu wyrafinowany wygląd. Jego niewielka waga oraz kompaktowe rozmiary sprawiają, że jest bardzo przenośny, idealny dla osób, które potrzebują potężnego, ale łatwego do przenoszenia urządzenia. W sercu MSI Thin 15 znajduje się procesor Intel Core i5, który w połączeniu z 16 GB pamięci RAM gwarantuje płynną i responsywną pracę przy wykonywaniu wielu zadań jednocześnie oraz przy obsłudze wymagających aplikacji. Dodatkowo obecność karty graficznej Nvidia RTX 3010 zapewnia wysoką jakość grafiki, pozwalając cieszyć się szczegółowymi wizualizacjami bez kompromisów, idealnymi zarówno dla graczy, jak i twórców treści. Ekran nie tylko oferuje ostry i żywy obraz, ale również obsługuje wysoką częstotliwość odświeżania, co przyczynia się do jeszcze płynniejszego doświadczenia wizualnego, idealnego na długie sesje grania lub kreatywnej pracy. Co więcej, możliwe jest podłączenie nawet dwóch dodatkowych monitorów poprzez porty USB-C oraz HDMI, co znacznie zwiększa produktywność podczas pracy wielozadaniowej. Warto zwrócić uwagę, że możliwa jest także rozbudowa pamięci i przestrzeni dyskowej w przyszłości, choć 16 GB RAM oraz dysk SSD o pojemności 512 GB są więcej niż wystarczające do dzisiejszych gier i aplikacji. Ta elastyczność pozwala utrzymać urządzenie konkurencyjnym przez długi czas bez konieczności jego całkowitej wymiany. Należy również wspomnieć, że laptop jest oferowany bez systemu operacyjnego, co może być istotnym szczegółem dla tych, którzy nie chcą samodzielnie zajmować się instalacją. Dla bardziej doświadczonych użytkowników lub tych, którzy posiadają już licencję na system Windows, nie stanowi to jednak większego problemu. To potężna i elegancka maszyna, zaprojektowana z myślą o osobach poszukujących wysokiej wydajności przy wielozadaniowości i graniu, bez rezygnacji z nowoczesnego, przenośnego designu. Solidny sprzęt połączony z możliwością przyszłej rozbudowy czyni z niego inteligentną inwestycję dla kreatywnych profesjonalistów i wymagających graczy.
Bez wątpienia jest to laptop, który w pełni realizuje swoje obietnice, umożliwiając długotrwałą, płynną pracę i rozrywkę. Numer 2. HP Victus 16. Ten gamingowy laptop wyróżnia się dzięki połączeniu doskonałej wydajności z eleganckim i funkcjonalnym designem. Wyposażony w 16-calowy ekran Full HD oferuje ostry i płynny obraz, co zapewnia wciągające doświadczenia wizualne zarówno podczas grania, jak i oglądania treści multimedialnych. Urządzenie jest napędzane przez potężny procesor Intel Core i7 zdolny do osiągania taktowania do 502 GHz dzięki technologii Turbo Boost oraz posiada 32 GB pamięci RAM pracującej z częstotliwością 5660 MHz, co pozwala na swobodne wykonywanie wielu zadań jednocześnie oraz obsługę wymagających aplikacji. Zintegrowany dysk SSD o pojemności 1 TB gwarantuje bardzo szybki czas uruchamiania systemu i aplikacji, podczas gdy karta graficzna Nvidia GeForce RTX 4060 z 8 GB pamięci GDDR6 oferuje wysoką jakość grafiki, umożliwiając płynne uruchamianie nowoczesnych gier z dużym poziomem detali, bez kompromisów podczas rozgrywek konkurencyjnych. Ekran z częstotliwością odświeżania wynoszącą 144 Hz i czasem reakcji wynoszącym zaledwie 7 milisekund jest idealny dla osób poszukujących gry bez opóźnień, zapewniając stałą, wysoką płynność obrazu. HP Victus 16 zachwyca również swoim designem. Niebieska obudowa z subtelnymi wykończeniami łączy nowoczesną i dyskretną estetykę, dzięki czemu urządzenie nadaje się również do środowiska pracy. Solidna konstrukcja oraz cienkie ramki sprawiają, że laptop jest atrakcyjny, a jednocześnie łatwy do przenoszenia. Mimo że jest to urządzenie dedykowane do gier, jego wygląd nie jest przesadnie agresywny, co pozwala na jego wykorzystanie zarówno podczas intensywnych sesji gamingowych, jak i w pracy czy przy edycji wideo. Warto zauważyć, że ten laptop jest oferowany bez systemu operacyjnego, co oznacza, że użytkownik będzie musiał samodzielnie zainstalować system Windows lub wybrać inną preferowaną opcję. Choć dla niektórych może to być minusem, dla zaawansowanych użytkowników lub tych, którzy już posiadają odpowiednią licencję, jest to rozwiązanie w pełni akceptowalne, a czasem umożliwiające optymalizację wydajności zgodnie z indywidualnymi potrzebami. Jest to wyjątkowo atrakcyjna opcja dla graczy oraz kreatywnych profesjonalistów, którzy wymagają wysokiej wydajności zarówno przy pracy wielozadaniowej, jak i podczas obsługi aplikacji graficznych. Połączenie potężnego procesora, zaawansowanej karty graficznej, dużej ilości pamięci oraz szybkiego dysku czyni z tego urządzenia sprzęt gotowy sprostać wyzwaniom nowoczesnego gamingu i codziennej pracy. Bez wątpienia jest to solidna inwestycja dla tych, którzy szukają mocy, mobilności i trwałości w jednym urządzeniu.
Numer 3 MSI Cyborg. Ta opcja w segmencie gamingowych laptopów jest szczególnie interesująca w umiarkowanym przedziale cenowym. Wyposażony w 15-calowy ekran Full HD z częstotliwością odświeżania 144 Hz oferuje płynne i wyraźne wrażenia wizualne, co czyni go idealnym zarówno do szybkich gier, jak i długich sesji rozrywki. Laptop napędzany jest przez procesor Intel Core i5 z 12 generacji, który doskonale radzi sobie z pracą wielozadaniową oraz obsługą wymagających aplikacji, dostarczając wystarczająco dużo mocy, abyś mógł grać bez zakłóceń. Karta graficzna Nvidia GeForce RTX 4050 z 6 GB pamięci zapewnia solidną wydajność w najnowszych tytułach gamingowych, oferując dobry kompromis między jakością wizualną a szybkością reakcji, nawet przy średnich i wysokich ustawieniach graficznych. 16 GB pamięci RAM gwarantuje płynne wykonywanie wielu zadań jednocześnie, a dysk SSD o pojemności 512 GB skraca czasy uruchamiania systemu i ładowania aplikacji, co przyczynia się do wyjątkowo responsywnego działania urządzenia. Pod względem designu MSI Cyborg 15 wyróżnia się półprzezroczystą czarną obudową, która nadaje mu nowoczesny, stonowany i dyskretny wygląd. Idealny zarówno do intensywnych sesji gamingowych, jak i do profesjonalnego zastosowania. Choć obudowa jest wykonana głównie z tworzyw sztucznych, całość sprawia wrażenie solidnej i odpornej na uszkodzenia. Klawiatura oferuje wygodne czucie podczas pisania oraz grania, choć niektórzy użytkownicy zauważyli, że ergonomia niektórych klawiszy mogłaby być udoskonalona przy długich sesjach. System chłodzenia skutecznie utrzymuje niskie temperatury nawet podczas intensywnego obciążenia, co jest niezbędne w przypadku gamingowego laptopa. Należy jednak zaznaczyć, że ze względu na dużą moc urządzenia, żywotność baterii nie dorównuje modelom bardziej nastawionym na mobilność i długą pracę na baterii, dlatego lepiej sprawdza się przy stałym podłączeniu do zasilania podczas długich sesji grania lub pracy. Linki do wszystkich gamingowych laptopów znajdziesz w opisie filmu. Mam nadzieję, że te informacje pomogą Ci podjąć świadomą decyzję. Do zobaczenia.